Kilku ostatnich dni ogromna debata, ogromna dyskusja rozpętała się wokół edukacji zdrowotnej. W tych dwóch słowach, edukacja i zdrowotna, jest sam pozytywny potencjał. Naprawdę trudno zrozumieć, że ktoś ma tak dużo złej woli, że próbuje negatywnie o tym mówić. A dlaczego się tak dużo o tym mówi? Przypuszczam, że dlatego, że to naprawdę bardzo ważny temat. Chyba pandemia uzmysłowiła nam wszystkim, w jak ogromnie trudnej sytuacji są młodzi ludzie. Jak to jest ważne, żeby ci młodzi ludzie, którzy bardzo często mają kłopoty z samymi sobą, to nie tylko kwestia wieku, wieku dojrzewania, wieku dorastania, ale także kwestia tego, że ci młodzi ludzie z braku pomocy, z braku wiedzy mają mnóstwo różnego rodzaju problemów ze zdrowiem psychicznym, ze zdrowiem fizycznym, z samymi sobą. Jak rozmawiamy z nauczycielami, z pedagogami szkolnymi, to oni wszyscy podkreślają, że mnóstwo zjawisk, bardzo złych zjawisk społecznych rozgrywa się w szkołach. I młodym ludziom trzeba wyjść naprzeciw, trzeba im pomóc. Jak, broń Boże, dzieje się coś złego, to wtedy pierwsze pytanie jest takie, a gdzie była szkoła? Dlaczego szkoła nie reagowała? Dlaczego dziecko nie uzyskało pomocy? Tymczasem dzisiaj kładziemy na stole przedmiot, który tej pomocy może dzieciom udzielić. Pedagodzy szkolni, nauczyciele, wychowawcy mówią o tym, jak wiele młodych ludzi podejmuje próby samobójcze, ma kłopoty z odżywianiem, ile różnych bardzo trudnych sytuacji psychicznych na co dzień się rozgrywa. To już są te ekstremalne, ale potrzebne nam są, potrzebna nam jest wiedza, potrzebna jest wiedza młodemu człowiekowi, potrzebna jest wiedza rodzicom. Tak, jako wsparcie potrzebna jest wiedza rodzicom, jak zapobiegać, jak pomóc, jak reagować w tych naprawdę setkach, setkach bardzo trudnych sytuacji, w których młodzi ludzie znajdują się często nie z własnej przyczyny. Więc edukacja zdrowotna, edukacja dla zdrowia psychicznego, edukacja o mądrym odżywianiu, edukacja o mądrym stylu życia, o ważności kultury fizycznej, ale także edukacja, edukacja o zdrowiu wynikającym z, ze scyfrowanego, scyfrowanego świata. To jest bardzo ważne. Ta ilość hejtu, wyśmiewania, dokuczania sobie nawzajem, publikacji wizerunków, których młodzi ludzie nie chcą. To jest naprawdę ogromna fala, która odbija się na zdrowiu psychicznym młodych ludzi. Um, sama powiem, że trudno mi znaleźć słowa, w których mogłabym określić to zło, które rozpętało się wokół naprawdę dobrego i pożądanego przedmiotu. W związku z tym, tak jak kilka dni temu apelowano o to, żeby dzieci nie zapisywać, tak ja apeluję, drodzy rodzice, apeluję do państwa w trosce o zdrowie własnych dzieci. Bardzo was proszę, popatrzcie do programu szkolnego, podejmijcie mądrą decyzję, zapiszcie swoje dzieci po to, żeby im pomóc.
Reagowanie zbyt późno często kończy się bardzo źle. Dzisiaj możemy zareagować w sposób prawidłowy, czyli po prostu dostarczyć wiedzy. Mamy przygotowanych nauczycieli, którzy sami są świadomi tego faktu, jak ważny przedmiot mają teraz w rękach. Ciągle narzekamy, nie ma czasu w szkole na to, na tamto, młodzi ludzie nie są doinformowani i te w ostatnim momencie stawiane pytania, a gdzie była szkoła, a dlaczego ta szkoła nie zareagowała? Myślę, że patrzenie na edukację zdrowotną tylko przez pryzmat zdrowia seksualnego, chociaż ono też jest bardzo ważne, jest błędem. I dlatego proszę rodziców i do rodziców się zwracam. Wyposażcie swoje dzieci w wiedzę, w mądrość. Tej mądrości mogą się nauczyć w szkole, warto w szkole dać trochę czasu, a teraz jest na to przestrzeń, żeby młodzi ludzie skorzystali. Wszystkim nam ta edukacja zdrowotna e, przyniesie korzyść. Wszystkim. Bo sami Państwo wiecie, jak trudno się dostać do psychologa, do psychiatry, jak trudno e, nie czekać w kolejce do pedagoga szkolnego. To wszystko naprawdę jest ważne. Mądra edukacja, dobra wiedza uodporni nasze dzieci. Jest tyle dezinformacji, tyle fejków, tyle kłopotliwych sytuacji w świecie cyfrowym. Naprawdę pomóżmy naszym dzieciom w tym naprawdę trudnym świecie po prostu się odnaleźć. Możemy to zrobić tylko wtedy, kiedy dostarczymy im wiedzy. Dziękuję. To się z jedenastu segmentów. One dotyczą, tak jak mówię, od, po, począwszy od tych najmłodszych uczniów, takich spraw codziennych, jak właśnie odżywianie, kultura fizyczna, ruch, ale także wszystkie zachowania związane ze społeczeństwem, socjalizacja, tak, ze środowiskiem, jaki one ma wpływ na młodego człowieka. Więc jest mnóstwo takich tematów bardzo ważnych, o których pewnie też rodzice mają okazję z dziećmi w domu rozmawiać. Ale jest też przestrzeń dla szkoły. Nie każde dziecko ma tak dużo szczęścia, że rodzice mają odpowiednio dużo czasu, dużo wiedzy, żeby się tymi problemami w domu zajmować. Więc szkoła tutaj w sposób naturalny, korzystając z czasu, który jej przynależy, może takie zajęcia organizować. Cała bardzo ważna sfera jest związana z internetem. Ona jest ogromnie ważna. Zdrowie psychiczne dzieci jest mocno osadzone w internecie. Sami Państwo wiecie, ile krzywdy dziecku można zrobić poprzez publikowanie złego wizerunku. Dzieci mają dzisiaj mnóstwo instrumentów. Dajemy dziecku do ręki telefon, dajemy mu sposób kontaktowania się z innymi. Ale jak to jest wykorzystywane? No sami wiemy, że w bardzo różny sposób. I ważna jest profilaktyka, ważne jest zapobieganie. Więc jeżeli wykorzystamy tę sferę do tego, żeby młodym ludziom mówić, co to jest fake news, co to jest dezinformacja, dlaczego to się pojawia, jak się zachować w takich sytuacjach, kiedy coś takiego się w internecie znajdzie, to to jest naprawdę bardzo ważne. No i wreszcie ta sfera zdrowia seksualnego dla tych dzieci starszych. Bardzo ważna. Proszę Państwa, ile, ile dramatów, ile tragedii właśnie dlatego, że dziecko nie wie, co to jest zły dotyk, że ono nie potrafi nazwać wielu rzeczy, że dziecko nie rozumie procesów, które w nim zachodzą. One zachodzą bardzo szybko. No, świat się zmienia, my też się zmieniamy. Przyroda się zmienia dookoła wokół nas. I my też, mówię o dzieciach, dojrzewają bardzo wcześnie. Potrzeba im tej pomocy. Więc jest to program skomponowany na miarę każdego wieku. Wchodzi od czwartej klasy szkoły podstawowej. Jest to program, który odpowiada na potrzeby, na potrzeby młodych ludzi. Trzeba im tej wiedzy dostarczać i dlatego uważam, że on jest naprawdę bardzo ważny. A dlaczego ten dzisiejszy apel? Właśnie dlatego, że do dwudziestego piątego września rodzice mogą podejmować decyzje. I to jest ogromnie istotne. Jeśli się o czymś nie mówi, to nie znaczy, że tego nie ma. Więc często się rodzice orientują, że dziecko wie dużo więcej niż rodzic by chciał i wie nie tak, jak rodzic by chciał. Więc jeśli możemy zaufać nauczycielom, no przecież oddajemy dzieci do szkoły, ufając człowiekowi, w którego ręce powierzamy naszą pociechę. Jeśli ufamy nauczycielowi, to zaufajmy mu także w tej sytuacji, kiedy on może wspomóc rodzica i dostarczyć wiedzy, która przez szkołę powinna być przekazywana. Myślę, że jak nie położymy dzisiaj wszystkich rąk na pokład, to sytuacja ze zdrowiem psychicznym młodych ludzi będzie się tylko pogarszała. Więc ta, te, te apele dzisiaj, te apele właśnie w tym momencie są bardzo ważne. Do dwudziestego piątego września um, rodzice podejmują te decyzje. Będą klasy, gdzie nie będą chcieli um, pozwolić dzieciom na uczęszczanie na takie zajęcia. Ale ja myślę, że w tych klasach, w których dzieci będą uczęszczały, to i tak między sobą będą wymieniały doświadczenia. W moim przekonaniu szybko okaże się, że ten przedmiot naprawdę przynosi dużo więcej dobra niż to, o czym opowiadają dzisiaj ludzie niechętni temu przedmiotowi. Naprawdę warto by się było zastanowić, kto z nas ponosi dzisiaj jaką odpowiedzialność za wychowanie młodego pokolenia.